Stary z boku, jaka dzisiaj szansa na Fracture? Żadna, natomiast wczoraj się budzę z rana i dostaję wiadomość. Wiadomość brzmi tak. Cześć Witku. Z dobrych wieści to tyle, że w tym tygodniu powinien być już u ciebie komputer. Taką wiadomość dostałem, że już jest do wysyłki przygotowany. A ze złych? W sumie ze złych to nie było nic. Znaczy się zła jest taka, że dzisiaj przed streamem jeszcze jak jadłem sobie śniadanie, to patrzę i się filmik mi pokazał. RTX 4090, you might need a bigger case. Tak, tak było napisane. I ja patrzę, jak ta karta RTX wygląda, a to jest kurwa olbrzymie, to jest przeolbrzymie. Lecimy. Czas spotrolować.
Ana's
Pomyślałam, że przyda ci się pomoc.
O kurwa, ale farta miał! Ajajaj! Nacisnął se shift, pa, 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 pa. No pa to. Pa, pa. Zajebiście. Nawet nie na mnie.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Kurwica. Kurwa! Róbcie coś, mam dwóch DPS-ów na sobie!
Zagrodzić im drogę!
Ja pierdolę. No nie mogę, no ta Mercy. Nie. Na hita jest... No kurde! Muszę Mercy się skupić, muszę na supportach się skupić. Nie mogę bić tego, bo ona go leczy i nic mu nie robię. A szansa, że mu wystrzelę full naboje w głowę, jak on się rusza, jest 1 do 3 milionów.
Bohaterowie żyją wiecznie. Moja służba nie dobiegła końca.
Heal, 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 heal! Heal! Kurwa, zgubiłem się. Myślałem, że się tam da przejść jakoś. Nie da się. Pchamy, pchamy.
comes out. I get you again.
Kurwa, idę po nią. Nienawidzę jej.
Is it worth me popping visor?
Niezły sleep dart, wariacie. Że coś takiego siada, to jest niewiarygodne. Tu obrażenia nie mam jakichś łatwych do zadania, no. Nie strzelam z daleka, ja tylko robię te, co moje obrażenia zabijają. Celność 29%, zajebiście. I robię dużo syfu. Zauważ, że na mnie zazwyczaj są z dwie osoby. Pa, na plecki już wchodzimy. O, a co się dzieje? Widzisz, dwie osoby tu są.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Kurwa, nieśmiertelna. No nie mogę, no nie mogę. Tak mi spiernicza. Pa, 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 co się stanie teraz? Patrz, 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 pa. O kurwa! Nie trafiłem! Nie wiem, mi skliknęło mi dasza jednego. Nie, ja muszę na plecy, nie mogę się z tankiem na froncie bić.
Nie mogą wyjść na prowadzenie! Moją wolą. Czas odjechać w stronę zachodzącego słońca.
Hitek! Tak.
Got him.
No, tu wyszło nawet gites. No ja nic nie robię z takiego ręża, kurwa.
Just don't stagger, try and come back.
No heala dostajesz, szmaciura. Nie mogę, no. Pierdalam stąd. Nie mogę jej zabić. Dostawała heala odany. Zajebiście. Minutę mamy.
Czas na powtórkę.
O kurwa. Bombę przylepił. Nie, nie mogę tym grać gównem. Ty dociskać ich, bo przegramy. Zajebiście. Jezus Maria.
Musimy pozostać przy robocie, aby wygrać.
Zajebista postać, useless. A.
Oh, I fucking hate you, Lucio. You're so fucking shit at the game.
Torbjorn, <laughs> se weź. Postaw tureta i go lecz? Nie, nie będę tak grał. A może Bastionek? Dawaj Bastiona. Weźmiemy Bastiona, tureta rozkręcimy i niech się dzieje wola nieba. Jezu, czemu 7 minut na grę trzeba czekać? Kogo popieprzyło? Urwika bym znalazł w 4 sekundy? A sloty bym mógł odpalić z bomby. To nie powód, żeby iść na sloty. I nie musiałbym czekać. To powód? To nie jest powód. To zależy, kogo spytać. Dajcie spokój. Czemu ludzie nie mają rozsądku i umiaru w jakichś podstawowych chociaż tych? Kurde, no brać kredyt, żeby sloty grać. Albo na hazard, no przecież to no chujowo, no. Jak czytam maile od widzów czasami, co mi wyślą, takie na bardziej poważnie i czytam ten opis, to się za głowę łapie. Smutne to jest. W sensie wszystko dla ludzi, ale kurde, no każdy musi mieć jakąś czerwoną lampkę wbudowaną w głowie, że oho, nie no już za dużo. Bastion? I play Bastion, motherfuckers, pick Reinhardt and we go. Reinhardt and Mercy to boost me. A, mikrofon mi działa. No i bo trąciłem coś tam i step. Jak przyjdzie ten nowy komputer, se tak kable ogarnę, żeby nic nie zawadzać.
Pa, co się dzieje. Tak będą ginąć. Ale dostanie seryjkę, pa, pa, pa. Zabiłem? Chyba nie, ale w chuj zadałem obrażeń. Zabiłem! Oj. Zabiłem. Ty, pojebany ten bastion. Zostawisz mnie? Heal! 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 I'm on the track. Thanks. Ale łatwo. Pa ile obrażeń, 1000, kurwa. Ty, no mocarny ten bastionek. Dużo zrobiłem. Pa, 9 killi, 0 śmierci. Celność 18%. Pa, co się dzieje zaraz. Help!
Reaper left side, please.
Nice wal. OP ten Sigma. Pa, pa, pa na to. Tylko będzie mocne.
No healers, no healers.
Aj, kurwa. Ale przytrzymałem ich trochę. Nie no, za słabi są. Po 10 przegranych już zaczyna mi dawać moją rangę. Dobrze. Dobra, mają minutę 30, mam ulta. Jak tylko będą na sajcie, to takie bombardowanie im zrobię, że nie będą wiedzieli, co się dzieje. No skąd, kurwa? Przecież jestem schowany. Aha, spaczowali, to inaczej wygląda. Kiedyś tak nie było. Kiedyś tak nie było. Go back, go back, I got ult. You can hold them. Oj, chujec. Nie wiem, czy się da stąd zultować? Kurwa.
O, ładnie, trzymamy ich tu. Pójdę jeszcze wyżej, tu. Need healing. Heal me, heal me. No nie wiedziałem, jak zeskoczyć tam. Nie, nie, nie. Nie. Prawie. Jezus Maria, bym go zabił, jakbym to podniósł.
Fantastic, fantastic, fantastic.
Koniec. Opa! Dobra! <laughs> O, o! Co się srasz, jak ładnie. <laughs> A, co się dzieje? Rozpierdoleni. <laughs> Zostali. Ty bastionek dalej? Działa ten bastion. Zobaczymy, jak pójdzie im na tej mapce. Oho, już skanuję coś. Zabił... A, to nie ja. Ale ładnie, kogoś mamy. Pojebany bastion, mocny. A! Czemu jestem sam na spocie? Wszyscy upadli, aha. Heal, heal. A. A. Nie wiem, nie mogę. Tamtych jak biłem, Tracer, każdy wszystkich healuje. Zobaczcie, ona tu jest w pięciu, nikt heala nie dostaje, ona sobie free damage robi.
Genji, can you wait this time?
Pa, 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 co się dzieje?
Czuję się niepokonany!
O!
This Trace is actually so annoying.
Aha, od pleców ładnie wszyscy przyszli. Nie wiedziałem, że się da tamtędy przyjść. Ale i tak wygrywają mocno.
No pomóż mi ktoś! Nie wiem. Na plecki gdzieś trzeba im wejść. Dobra, upadł. Kurwa! Nie widziałem gdzie. Nie widziałem gdzie. Dobra, na plecki idziemy. Ale mi najebał. Co to było? Dwa autoataki mnie nie ma. Czy zdetonował prawym? Ładnie. Autoatak, prawy autoatak. Jeszcze mnie nigdzie matchmaking nie wsadził, ale obstawiam brązik. Ale to tanki gówno jest. Sam jestem znowu. Nie wiem. Plecy będą.
Alright, let's get it, boys. Let's get it. Uncle's Horse is really low.
Ale to napierdala i Genji na plecach. Słyszałem go cały czas. Weźmy McCree'ego, ale będą jaja.
I'm gonna use the high ground. Give me a few seconds here.
Kurwa, plecy Moira! Support!
I'm low.
Nawet nie musi celować! Jaki to ma zasięg? Co to za pojebaństwo? Leczy dodatkowo jeszcze. I ma ulta pod obrażenia. Pierdol się.
Yes, nice pick. Alright, you guys get on the point. Wait for me, wait for me, get the corner, don't push it. Reaper, get Reaper, get Reaper, focus him. We need to touch point, but focus Reaper, please. Get more, get more. She's half.
Kurwa, nic nie robię. Plecy.
Get more, get more.
Nic nie trafiam. Behind Junkrat! Wjebaliśmy.
Easy, easy, easy.
Ty wygraliśmy? Easy game. Ale jaja.
Yes, so easy.
Obrona. A może Torbjorn, dziadyga. Zobaczmy, zagrajmy Torbjornem. Lewy shift to wieżyczka.
A jaki ult tu jest? F1. Wystrzeliwujesz kałużę gorącej magmy, która zadaje obrażenia. Zadaje zwiększone obrażenia względem pancerza. Zobaczymy. Ale wieżyczka dojebana. Nie no, useless jestem. Muszę to gówno zmienić. Muszę to zmienić.
Yeah, if you wouldn't be charging up Zarya, that would be easier.
O, to Polak. A, będzie toksyczny.
Bariera długo nie wytrzyma! Moja bariera przepadła!
O kurwa mać. Chyba przegraliśmy. Heal? Aha. Ale kurwica stąp.
Bariera pęka!
No nie jestem w stanie, no. Trzy hitki mnie nie ma. Zagram Aszę dla widza? Mogę spróbować. Mało obrażeń to zadaje. Nie wiem. Stomper. I Asha mocna była. O kur... Dobra, Farkę. Zagram Farą. Go Reaper? Nie no, tu jest bardzo dużo otwartych przestrzeni. Reaper to słaby. Bardziej właśnie tacy punktatorzy. Jakiś McCree, Soldier, Pharah. Tu mam 1500 obrażeń. Ja pier...
I don't give a fuck about your healing. Well played, well played.
Mercy motherfucker, heal me!
Don't heal him, don't heal him.
Nie wiem, no latam sama i ich Mercy jest cały czas przyczepiona. Nasza nic nie robi. Kurwa, gramy na dwóch healerów, może tylko nam ze mną latać i prawy trzymać. Już bym pozabijał więcej osób. Jakbym tam rakiety zboostowane potrafiał, to byłoby pięknie, a ona troluje. Zobacz, zobacz co Mercy robi. Gdzie jest boost? Kurwa, boostujesz tanka! Gościu!
I don't give a fuck.
Pojebany chłopiec. Gdzie jest Mercy? O. Czemu nie mam boosta? Chuj wi.
Nigdy nie polegniesz! Sprawiedliwość! Bohaterowie żyją wiecznie.
Jebać. Nie gram tego. Mercy troluje.
Nie pozwolę, by coś ci się stało, choć
<laughs> Co to mnie zone-shotowało? Dostałem one-shota od czegoś. Bob mnie zone-shotował. Cholera jasna. Dobrze, dobrze. Jeszcze to wygramy. Mercy, stick to me, please. Fly with me. Tu w dwójkę jesteśmy, czy co się dzieje? No nie mogłem. To najlepiej się kombi z czymś. A taką ruszającą, latającą Pharę to co zrobię? Dobra, gites. Może coś z tego będzie. Jakby mnie boostowała, już była martwa by ta typiara, ale... A jebać to. Trzeba duo z jakąś Mercy grać i free punkty są. Tak to stwierdzam.
Co za wyniki? Czy umiesz je powtórzyć?
A i tak nas zatrzymają jeszcze raz. Gdzie było? Kurwa! Już by martwa była! Fuck you, Mercy, fuck you! A to jest irytujące. Ona killuje chłopa, co ma full HP. Kurwa, no! No to pierdalasz. To jest tak tiltogenne, że to się w głowie nie mieści. A Mercy Resa miała. <laughs> No nie, no, no. Kurwica. Niech to jasny gwint.
Bariera długo nie wytrzyma!
In? Tego nie przeżyje. Nie, strollowała ta Mercy. Jebać ją. Było z Demonsem? Ja będę chyba kończył. Widzowie teraz. Wydaje mi się. No, próbuję grać.
Nie graj więcej DPS, mordo, co?
Fuck you, Mercy. And fuck you, Adi too. Fucking toxic player.
Dobra, mordo, zabij się, jebany psie, bo kurwa, jesteś bezużyteczny.
Oj. Nie wiem, czy to prawda, ale nie miło mówisz. Kurde, <laughs> ale się... A on mówił od samego początku, że on ma wyjebane w tą grę i że chuj. Ale im bardziej ktoś mówi, że ma wyjebane, tym bardziej chyba zależy. To chuj do. Chyba że Demon z supportem gra. O.